I teraz pewnie jakieś sztuczne. Robimy we trójkę, więc to znaczy, że zaraz zostanie wpierdol.
Przez Markowe dajcie. Trójka, a jest miejsce na czwartą osobę? Jest. Kręconki jeszcze są. Żeby one były jakieś zacne przy czterech osobach? Kurwa.
Hit. Jeszcze paletą dostała.
Tak wystraszyła.
Hit.
Tak, dostała, bo teleporty się zrobiły. W razie. Dawno jej nie było, ogólnie rzecz biorąc.
Źle. Przestraszyłem się tego ryku.
Ja też! Myślałam na początku, że to dzwonek harczy, a to ona już wiedziałam, że wiesz, robi skok, a nie wiedziałam, z której strony. No idzie tam do was. Strzelają te pułapki jej. Znaczy te klatki tu coś ściąga, nie?
Skopała tego gena. Franca. No jak mnie trafiła? Chyba żart. <clears throat> Dobra, muszę uciec. Nie wiem, czy mi się uda, ale...
Trzeba iść tam do tego gena.
Ja tam ją odciągam, ale nie ma tutaj pa...
My się tu leczymy.
Nie ma palety żadnej.
Leczymy się tu!
To albo tak, albo srak.
Zabiłeś go.
No tarkę, no idę jej pomóc, tak?
Się lepiej wylecz.
Nie mam czym. Okej.
Maciura jedna.
Okay. Ale pułapek nie zakłada? Aha, jeszcze nie miała okazji.
Założy potem, nie?
Myślałem, że ktoś leżał, a ty, ty chyba się leczyłaś, tak? Czy coś? Nie wiem.
No tak, tak. No, no, leży, widzisz. Wrócił do tego gena, biedny.
No to po co?
By zrobić.
Jego wina teraz, że umarł.
A, no pewnie.
<laughs> Hit.
Zabrakło sekundy, żeby go wyleczyć.
To się od najlepszych.
Okej.
Wydegował!
Wylegował.
Zrobione w tym małym... Nie, to nie jest.
Nie?
Mm-mm.
Myślałem, że tam.
Tam się też palety poblokowały? Czy okno? Co to było?
Jestem, dziecko.
O Boże, to ona! Ja myślałam, że to jakiś surf, kuca, kisnę!
No leczę tego czubka, nie?
Boże, co to... Ach, Boże, zaś w tych hasiokach się zablokowałam, nie wierzę. Tyle nastawiane tego gówna, nie wiem po... Ona powiedziała, że tak.
Się pogoniłaś?
Oślepienie, maska na twarz.
Nie wiem, że maska na twarz, zawsze mówiłem.
Ja myślałam, że to surf, a to ona była. <laughs> Ona ma koronę w ogóle.
Mhm.
Dobra. Nie wiem, co już dzisiaj na obiad, mam dosyć.
Dobra, no muszę iść, bo to jest daleko. Ja mam jeszcze zupę.
<clears throat> Hmm?
To mam jeszcze zupę z wczoraj.
No my zupę też mamy, ale drugie danie, może naleśniki bym zrobiła. Nie wiem, czy mam bananki, chyba nie mam.
No ale bananki.
Wypłaty nie ma. Hmm.
Wypłata to dopiero będzie u mnie we wtorek. On gena skończy. Idź, ściągaj, bo wiesz, miałem mało czasu.
No ale...
Nie skoń... No. Okej.
Dobra.
Nie skończył, dobrze. Mogę się uleczyć.
Czekaj, bo jestem w trakcie.
Specjalnie nie skończył, nice. Też jedna ogarnięta osoba, Boże.
Wątpię, że specjalnie ona go raczej goniła.
Nie, przecież tutaj... Gdzie on tego gena robił? Stój, a gdzie ty? On robi za tym żółtym, <clears throat> więc to nie było obok nawet. Ciekawe, czy ma barbę. Jak ma, to od razu tutaj przyjdzie, nie?
Mhm.
Suszy mnie dzisiaj też, muszę się napić zaraz, bo nie wytrzymam.
No ja herbatkę.
Nie, gazowane, ja muszę mi się chce gazowane.
Pełno kurzu lata i niech już skończą naprzeciwko tą żabkę, bo ja nie wytrzymam.
Ona kampi, czy... <clears throat> O Boże.
Robi? Ja i tak nie widzę, gdzie on wisi, bo mam oślepienie przez pułapkę zrobiła.
Ale nie wiem, czy ona tu mi nie przyjdzie, jak ją leczę i będzie leżeć. Ona każe się leczyć.
Dobra. Mi robi, więc uh, git.
No idę gena porobić.
Ona za nią. Hm. Super.
Gra pokazuje, że za tobą.
Tam jest ściągadło pewnie. Mhm. No kurwa, zabrakło ułamka sekundy.
Wybuchłam gena. Pewnie przyjdzie do mnie.
Nie przyjdzie, bo go nie, nie, trzeba ją zdjąć, więc ja uciekam stamtąd z nią. Albo i nie. Sam jej nie zdejmę.
Zaraz. Kończ tutaj. No, on nie wisiał, to by on mógł iść, nie? No ale widzę, że on nie jest zainteresowany. Biegnę. Dobra. Dostaniesz?
No na pewno. Ona dostanie albo ja. Nie ma wyjścia. Ona ją goni dalej, hit.
On se tam skończy sam tego gena.
Jeszcze czeka specjalnie, aż się skończy zegarek. To za kurwa z niej. No nie pomogę jej, nie ma w ogóle opcji.
Mm. Aha, no już umarła, spoko.
No mówię, potrzebowałem pomocy od was, a wy co? Się w ogóle nie przejęliście biedną Neją.
Bied. Jezu, no co jest z tą kamerą? Kurwa, no ja biegnę i nagle mam w sufit kamerę.
Miałaś już tak kiedyś. Co ja mam zrobić? Będę leżeć.
Jestem tutaj. Czy ona mnie widziała? Aż kurwa, oczywiście, że tak, no co za pizda.
Hmm.
No. Dobra. Wcale nie zrobiłam Dead Harda, elo. No a on gdzie jest w ogóle? Ja zaś nie jestem, a ja jestem zaś oślepiona.
Mhm.
Ona go widziała. Spoko.
Aha, zaś go jeszcze goni. Ja myślałam, że ona już z tobą idzie. Boże. Mógłby cię podnieść on.
Za blisko. Mhm.
Wziął cię on, ona.
Hm. Amanda szmata.
No halo, a ja? Patrz, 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 jeszcze go co ciebie nie ściągnął.
Nic dalej.
Nie wiem. Pewnie umrę jak zawsze.
Ona nie pozwoli ściągnąć tego zuba. Nawet nie wiem, gdzie ty wisisz, bo nie widzę. <clears throat>
A ja nawet nie wiem, czy ktoś idzie, bo też nie widzę. <laughs> Spoko. On jest tu, ale ona go stegowała. Poświęcił życie. Uderzyła mnie, nie jego. Dobrze.
No, oczywiście.
Co?
Bo nie mogłem ściągnąć tego od razu, nie?
No jeszcze będę to ściągać, no.
Ach, na zdrówko.
Ten gen jest skopany? Nie, na szczęście. Dobra. Trzeba iść ryja robić.
No Boże.
O Boże, jakie kichnięcie w ogóle. No i mi idzie. O, o, e, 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 e. Dobra. I'm dead.
No Boże, trzecie zrobiłem już i dalej nic.
No ciekawe, jakbym to zrobiła. Pizda.
Muszę iść po niego. Nawet nie wiem, gdzie on wisi.
No właśnie. Tu gdzie... Aha. No ja już też ten.
Ja nic nie widzę niestety, więc...
No kampi. Znaczy kampi. No, goniła mnie, nie miałam go jak już ściągnąć. No mi chrumczy, nie wiem, o co jej chodzi. A tam też ma hak. No nie ma tutaj w ogóle ucieczki. Nie widzisz mnie jak leżę, nie?
Hmm, teraz już widzę. Ja nie zdążę po niego iść.
Aha, on jeszcze tam wisi. Ja myślałam, że on już umarł.
Aha, to już.
I super.
No, pizda. Straszna. Nie, nie chcę kupować ponownie. Mm. Mhm. Aha, oglądaj szybciutko. Może jakiś włazik, nie wiem. To w ogóle bez, bez komentarza.
To nie, że mnie uleczyło. Czemu mnie uleczyło?
Masz zakaz leczenia, to co ci mam leczyć?
Czemu zakaz?
Mm, bo jakieś takie krzesło siedzone jest, trzeba zobaczyć, co to za perk.
No, zajebiście.
Krzesło siedzone. Krzesło siedzone, nie, nie można leczenie.
Boże, przestraszyłem się, myślałem, że biegnie.
Dawaj! Co to tak krzesełko? No, dlatego właśnie takie hajsy mają, że stać.
Boże, ten mikrofon.
No, nie.
Boże.
Słyszę te i e, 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 tam wszystkiego do
Jakiś dziwny render, nie wiem. Mnóstwo w ogóle tutaj jest murów, jakichś takich z dupy. Nie rozumiem.
tego węgla milion, nie?
Nie węgla. Słucham. Jak on już widzi niby? Jezus, nara. Stawiła? Tak. Będzie on ryło taka oglucowana, wiesz jaka?
Mm, wiem, wiem, widziałam te projekty.
On ryło. Nie widać cię w tej trawie tutaj, że robisz.
Jonathan, przecież jak nie widać, przecież jest tak jasno.
No z daleka nie widać, bo się zlewa wszystko w jeden kolor. Fajny strój po prostu jest. Kolorystyczny tutaj pasuje.
No, jeszcze gaciulki. Ty masz do tego gacie, nie?
Mam, no. Ale ma dupę rozlazłą w nich, więc...
A kiedy on nie ma.
No teraz na przykład.
Zblokowany gen, hit.
Tak, dalej. Nie wiem, czy oni im tego czasu nie wydłużyli.
No z trzy minuty chyba to trwa. O, dwie minuty.
No.
Dobra, spoko. Robi cały czas ona.
Goni go, no.
Aha.
Kuźwa, mało brakło, Jezus.
Mhm. O Boże. No się dobrze czujesz?
Co? Nie, nie, nie.
Aha. To zajebiście, że te haki są tak blisko siebie.
Haki są trochę za blisko, no.
Mam dość.
Się wyleczyć.
Ale Nurs pewnie jest.
Ale w szafce. Nie chcę właśnie, żeby ona wypieprzaj. Idź gena robić, się wyleczy.
Wydupiaj stąd. Hit.
Wszystkich was goni z tego, co ja widzę.
Jezus. Mhm. Że ona nie trafiła, to jest hit. Gdzie leżał?
Aha, tam.
Oszołomienie paleta, ona dalej sobie lata. Hit. Tyłem.
Dobra, tamten się wyleczył, chociaż tyle.
No może iść stąd?
Kuźwa, wybuchłam. Super.
No to dobrze.
Może przyjdzie.
Poszło, no.
Hmm, super zrobiłam, naprawdę.
Nie będę tego leczyć, bo...
Hmm, jeszcze on został.
Pierdolę.
Muszę go uratować. Przeze mnie. No ale jak ona se zetnie wszystkie ściany, to ja...
Niestety.
Uciekaj, uciekaj. <gasps> Boże, ja go nie trafiła, pierdzielę.
No. A geny w miejscu, nie?
No ja zrobiłam jeden.
Ale że ty.
To jest w środku?
Tak. Piwnica to jest codziennie idzie z nim.
Jest głupia. Pomóż mi.
Oho. It.
Nie, no i w ogóle nie stunuję, nie? W tym momencie po prostu.
Nie, nie, nie. Oż Boże.
No w sumie moim zdaniem powinno. <clears throat> Nie, że ona jest w trakcie animacji, to go obchodzi.
Mhm.
No nie, zaś ten dostał.
Hit.
Uważaj, bo oni tu są.
No jak mnie to dotknęło, przepraszam.
Jezu, no co za szmata.
Aha. Podnieśli się za ten czas git.
No. Ma tego nursa czy nie?
No właśnie nie wiem.
Kurde. Da, dojebała go i tak. Tyle czasu.
Nie szkoda chłopa.
Dobra, idzie do was.
Ale co? Trzeba się poznęcać nad nią już teraz, to już nie ma wyboru. Nie rozumiem tego renderu tutaj, te mury same, bez niczego. No, na pewno. <laughs> Tak nie może poradzić. A i tak wygrywa, nie?
Hmm. Coś tu kręcę.
Dostał w ryj. Uh-huh. Super zrobił to, po prostu
Nie wiem, czy ona barwy nie ma.
nie ma takiej opcji. Pod hakiem była, poszła gdzieś w ogóle indziej, hit.
No bo tego obok jej się nie świeci na czerwono, bo jest za blisko. Gra po prostu stwierdza, że nie możesz go widzieć. Sam. Ty go ściągłeś tak szybko.
On nie chce grać już.
<clears throat> On?
Aha.
Mhm.
No i chuj.
O kurwa. O, o.
Co dalej?
Włas na siebie czeka, mój drogi. Aha, ty zostałeś, byłeś tu hit.
Tak, no a gdzie zawsze mówisz? Zawsze przyjdziesz do mnie z killerem. Nieważne gdzie jestem. Ta apteczka, nie. Eee.
O, o.
Boże.
On tak robi, Felix Włóczusia.
Ja słyszę, że ty.
Aha. <laughs>
Mm. Ona nie powiesi specjalnie, żeby włazu nie było.
Oh.
Co mam zrobić? Jaki jest plan?
Wyleczyć się.
Ciekawe czym.
Tu nie ma totemów. <clears throat> Pozdro.
On szuka przy mnie, wiesz, czy czasem próbujesz mi pomóc.
Jak się głupio jest. No Boże, teraz to nie jestem w szafce.
Eee.
Włas potrzebuję teraz. To nie mam Dead Harda ani nic.
Killer, żeby do włazu nie wpadł.
Właśnie, teraz cisza.
Okej. Nie, jest tam chyba. Paleta przewrócona była.
Boże, jak to długo leczy.
Mhm.
Co mam zrobić?
No szukać, a nie kucać.
No czekam, aż mnie uleczy.
No Boże, nie, to paleta.
Tu jest.
No to czy jednak dobrze widziałam? Wskakuj! Nie! Będzie Noed? Widzisz?
<laughs> Nie było Noedu.